W piłce nożnej szalenie ważnym aspektem jest przygotowanie fizyczne. Nie ma co się oszukiwać, że mecze najczęściej trzeba po prostu wybiegać, a wtedy najważniejsza jest wspomniana przeze mnie kwestia. Ważne też jest umięśnienie, które pozwala na boisku rywalizować fizycznie. W końcu futbol to między innymi, a czasami przede wszystkim sport kontaktowy. W dzisiejszym odcinku chciałbym skupić się na pewnym bramkarzu, który postanowił nieco przypakować i spróbować sił w innej dyscyplinie. Przed wami piłkarz, który został wrestlerem. Zapraszam do oglądania. Piłkarzem, o którym będzie dzisiaj mowa, jest Tim Wiese. Urodził się on siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w niemieckim Bergisch Gladbach. Jako junior Niemiec rozpoczynał swoją karierę najpierw w małym klubie D J K Dürscheid, po czym przeniósł się do Bayeru Leverkusen. Jak się jednak okazało, były to dla niego za wysokie progi, dlatego grę na poziomie seniorów rozpoczął w Fortunie Kolonia. Od tamtego czasu sukcesywnie piął się w górę. Z Fortuny przeniósł się do Erste F C Kaiserslautern, a potem do Werderu Brema, gdzie rozegrał kilkaset spotkań. Grał na tyle dobrze, że otrzymywał powołania do reprezentacji Niemiec, z którą zajął trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata w Republice Południowej Afryki w dwa tysiące dziesiątym roku. W dwa tysiące dwunastym roku trafił do Hoffenheim, gdzie nie grał zbyt często. dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące czternastego roku Wiese rozwiązał kontrakt z Wieśniakami, po czym postanowił zrobić sobie przerwę od piłki nożnej. Jak się później okazało, były reprezentant Niemiec zawiesił buty na kołku, aby zająć się czymś zupełnie innym. Kiepski czas w Hoffenheim Wiese starał się odreagować na siłowni. Zaangażował się w ten temat tak bardzo, że po kilku miesiącach bardziej przypominał kulturystę. Nie było ani śladu z zawodowego bramkarza, który całkiem niedawno regularnie bronił na poziomie Bundesligi. Tak to skomentował sam Wiese. Skorzystałem z siłowni jako ucieczki przed krytyką. Nie przygotowałem się do zawodów kulturystycznych ani niczego w tym rodzaju. To było dla mnie po prostu zabawne. W tak krótkim czasie hobby przerodziło się w prawdziwą pasję, a potem też w zawodowstwo. Wielu podejrzewało, że z takim umięśnieniem byłemu bramkarzowi marzy się zawód kulturysty. To, do czego ostatecznie dążył Wiese, było sporym zaskoczeniem. Niemiec oprócz godzin spędzanych na siłowni trenował również sztuki walki. Tim znalazł coś, co łączyło te dwa światy – wrestling. W dwa tysiące szesnastym roku miał miejsce jego oficjalny debiut w największej światowej organizacji wrestlingowej, w federacji W W E. Wcześniej, bo w dwa tysiące czternastym roku Tim oficjalnie przyznał, że porozumiał się z federacją co do współpracy. Długo przygoda Niemca z W W E nie potrwała, ponieważ ich drogi w dwa tysiące siedemnastym roku się rozeszły. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry FootballTeam. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę. Do usłyszenia.